Dzień dobry wieczór, Monika Laskowska, najlepsza polska dziennikarka, konferencja prasowa Prime M M A, dziesiątka, jest ze mną Paulina Porzucek, witam serdecznie, cześć!
Cześć, witam wszystkich.
Śliczności, powiedz mi proszę cię, co robisz na konferencji, oglądasz może, rozglądasz się za przeciwniczką?
No, chciałam się trochę rozejrzeć za przeciwniczką przede wszystkim, no i oglądam, bo zainteresowana jestem walkami. A powiedz mi, Monia, co tam u ciebie słychać?
No, u mnie powolutku do przodu.
No ja właśnie widziałam trochę takie niepokojące rzeczy ogólnie, które się działy na TikToku, że tam ten twój facet zaczął jakieś live'y robić.
Były, były. Tak, zerwał ze mną na TikToku. Nowy czas, dwudziesty pierwszy wiek, wiesz, wszystko, cyfryzacja poszła tak bardzo do przodu, że dzisiaj osoby, które nie mają jaj, po prostu... A u ciebie miłość kwitnie.
No u mnie miłość kwitnie na całe szczęście, ale powiem ci, że współczuję ci i naprawdę facet nie zasługiwał na ciebie, bo jesteś przepiękną kobietą, nie masz czym się przejmować. Szkoda, że tak wyszło, że, że taki się okazał, ale no niedojrzałe, niedojrzałe widać po prostu, no jednak musi to być mężczyzna, a nie chłopiec, no.
No mężczyzna też tak uważam i powiem ci, że bardzo mnie to zdziwiło, że taki młody chłopak um, miał na tyle odwagi, żeby stanąć ob, um, e, przy moim boku. Jak się jednak okazało, tak?
Jedna prośba, czy bym mógł od Paulinki numer telefonu?
A możesz, a możesz tutaj ustać? Tutaj, tutaj, żeby cię widać.
Tak. Witam serdecznie. No jestem wstydliwy chłopak, ale odważyłem się, bo taka piękność stoi, to musiałem podejść, nie?
Paulinka, numer telefonu, tak? Chciałbyś?
Można, można.
Co na to, Paulina?
Yy, wiesz co, ja mam chłopaka.
Są żarty? Dobra, to później napiszę.
Nie, serio.
Dziękuję. Ja już nie rozumiem tych chłopaków dzisiaj.
Ja też nie rozumiem, ale niektórzy są spoko, niektórzy nie. Trzeba by uważać, no przede wszystkim.
No, ciężko też tak iść przez życie, życie nie ufając e, nikomu. Zaufałam, spojrzyłam się. Tak naprawdę powiem ci, że naj, chyba najgorsze jest to, że dzwoni do mnie i pisze tyle ludzi. Dziękuję wam wszystkim w ogóle za wsparcie, ale chyba jest najgorsze to, że wszyscy mi, e, mnie pocieszają i tak dalej. Mm, ja musiałam się od tego odciąć, zapomnieć i next. <laughs> Paulinko, powiedz mi, jakie ty masz plany na przyszłość? I zawodowe, prywatne to już wiemy, miłość kwitnie.
E, ogólnie jeżeli chodzi o zawodowe, to chciałabym na pewno jak najszybciej jakąś waleczkę stoczyć, bo już nie mogę się doczekać. Mi się bardzo, bardzo spodobał ten sport. E, jeżeli chodzi o takie dłuższe plany, to myślę, że kiedyś e, chciałabym na pewno zacząć projektować własne ubrania, ale to jeszcze do tego długa droga. Więc no zobaczymy, jak to wszystko będzie, aczkolwiek no teraz bawię się na TikToku, tak naprawdę widać to, że z przyjaciółmi rozmawiam, wszystko się układa jak najlepiej i oby tak dalej. I oby bez dram. <laughs>
Oby, oby bez dram, jednak tutaj we Freak Fightach dramy są potrzebne. Czy masz z kimś konflikt, z jakąś dziewczyną?
Konflikt, wiesz co, ja cały czas żywię gdzieś tam jakąś niechęć do Igi i szczerze mówiąc ostatnio gdzieś tam ta była Boxdela, widziałam ją dzisiaj tutaj.
Mag- Magda Łoskot.
Tak, byłyśmy na, na bandzie i ona coś tam, um, no od H I V-a mnie wyzwała. <laughs> Czy prawie, bo to była taka sytuacja dziwna, bo e, kiedyś gdzieś tam, e, nie powiem, miałam taką sytuację, że byłam w szpitalu i myślałam, że po prostu, że umieram i potrzebowałam sobie gdzieś tam myśli po prostu, tak, więc e, pisałam głupoty do influencerów, typu czy bolało jak spadłeś z nieba i między innymi napisałam to do Boxdela i jak ostatnio byłam na bandzie, dosłownie to było rok temu, ostatnio byłam na tej bandzie i Boxdel zaczął coś tam do mnie, e, też był pewnie trochę taki, no i zaczął do mnie tak się właśnie pytać właśnie o te wiadomości i powiedział, że ja do niego, jak on to dziwnie jakoś nazwał. Ja powiedziałam, że on to mi pierwszy ogień wysłał i ona to się przysłuchała i powie, zapytała się go, czy on się badał na tego H I V-a. A ja wiesz, o tym nawet nie wiedziałam, <laughs> że ona mnie tak szpilkę wbiła, <laughs> bo ja ją na drugi dzień zaobserwowałam, a potem się dowiedziałam z szotów, bo ja tego nie słyszałam wtedy, ja już sobie poszłam. No i później musiał, musiałam ją odobserwować i faktycznie mogłabym się z nią bić, jeżeli będzie dziewczyna chciała, to ja mogę podjąć rękawice.
Czyli poczekaj, poczekaj, bo chciałam wszystko ułożyć. Ty podrywałaś Boxdela, ale, ale napisałaś do niego wiadomość i on mógł tak to odebrać.
No, no jak tak to odebrał, no to podrywałam wtedy.
Ale mógł, tak? Bo taka wiadomość to jednak jest taką zaczepką w kierunku, żeby... Co?
No i ja wtedy nie myślałam o tym, po prostu myślałam, że umieram, to powysyłałam wiadomości do wszystkich chyba ludzi. Także naprawdę to było bardziej o to, że odciążyć po prostu swoje myśli od tego, że czekam na badania, niż po prostu jakoś podrywać go, ale faktycznie jeżeli tak to odebrał, no to no nic, no wtedy muszę się przyznać, że podrywałam rok temu Boxdela w wiadomościach i się pytałam, czy bolało jak spadł z nieba.
Boxdel, bolało? A z tego co rozumiem, to Magda odebrała to w ten sposób, że jednak coś mieliście między sobą, że tak powiedziała, czy specjalnie po prostu tylko po to, żeby ci wbić szpilę?
Wiesz co, mi się wydaje, że bo ogólnie to było na tej bandzie i tam wszystko działo się bardzo szybko. Myślę, że ona nie, nie zrozumiała dokładnie, o co chodzi, bo to było dawno, dawno temu. Ja zresztą nigdy nawet nie myślałam o tym, czy nie zapytałam nawet, czy on ma dziewczynę, czy nie ma dziewczyny, bo mnie na, naprawdę to tak Boxdel nie, nie interesował pod względem takim e, Żeby go centralnie podrywać czy flirtować z nim. Więc mo- może po prostu zrobiła się lekko zazdrosna, aczkolwiek no nie, nie ma o co, bo tak naprawdę nigdy z Boxdelem nie flirtowałam. <laughs>
Nie jest w twoim typie Boxdel?
Nie, nie jest w moim typie. Ja wolę bardziej atletyczne sylwetki. Ogólnie mega, mega mam słabość, więc w sumie też tak wyszło w tych gołcach wtedy, bo naprawdę mam słabość do atletycznych sylwetek. No i co, no teraz to mam chłopaka i no żaden inny facet mnie nie interesuje.
No, ale Boxdel jest bardzo majętny, a nieraz mówiłaś, że lubisz money.
Znaczy tak, no pieniądze gdzieś tam, wiadomo, fajnie jest, jak facet jest ogarnięty i ma te pieniądze, ale jednak to nie stanowi takiego priorytetu, żebym wybierała facetów pod względem portfela, tylko bardziej najpierw jest, na pierwszym miejscu jest właśnie charakter, wygląd, a dopiero na trzecim gdzieś tam miejscu jest to, czy facet jest ogarnięty, czy umie so- się sobą zająć mną. No właśnie pod względem finansowym też.
Ja w tym momencie życia troszeczkę odbieram to inaczej. Chyba jednak wrócę do mojego pierwszego priorytetu w życiu, jakim są e, klasa, kasa i szacunek. <laughs>
Ale wiesz co, Monia, ci powiem, że przeważnie faceci majętni bardziej dbają o kobiety i to jest to, jest to, że oni są już bardziej dojrzali, nie są tacy, no widzisz, zmarnował chłopak szansę, ale powiem ci szczerze, że
E, Michał, poczekaj.
no myślę, że chłopaki się będą bić.
Tak, właśnie dlatego tak. Uważam też, żeby nas nie, tutaj nie przetrącili trochę.
No, żebym kapciem nie dostał. <laughs> Fryzurę układałam.
Robi się gorąco. Robi się gorąco i tak musimy trochę uważać, żeby nie oberwać. E, Michał, bądź czujny też jednym okiem, proszę zerkaj, bo tu stoimy z...
A myślisz, że kto by wygrał? Szachta czy Alan?
Myślę, że Alan. Jezus, dzieje się bardzo... Tu chyba są realne spiny, bo aż tutaj czu- czujesz te, czujesz te pioruny?
Oj, czuję, czuję pioruny.
Robi się bardzo niebezpiecznie. Mm. Pa, pa, Daniel, Natalka, pa, buziaki. Wracacie? Tak? Dobra. Um, robi się bardzo niebezpiecznie. Paulinka, dziękuję ci serdecznie za rozmowę. Mam nadzieję, że jak najszybciej e, znajdziesz przeciwniczkę. Madzia właśnie, a może zawołamy Magdę? E, Michał, zawołałbyś Magdę Łoskot? To poczekaj. Tak? Ale ja bym... No poczekaj. Magda! Magda! Chodź tutaj. Chodź tutaj, chodź. <laughs> Zobaczymy, czy podejdzie. Zobaczymy, zobaczymy, czy podejdzie. Tutaj już więcej ochrony idzie, a ja wołam jeszcze jedną dziewczynę. Mam nadzieję, że będziemy tu bezpieczne. Zobaczymy, czy Magda do nas podejdzie. Zobaczymy, czy co ona na to, na propozycję walki. Jest z nami była dziewczyna Boxdela, Magda Łoskot. Witam cię serdecznie, cześć.
Loskot, Magda Loskot.
Magda Loskot. Dlaczego ja zawsze mówię Łoskot?
Nie wiem, bardzo dużo właśnie osób się myli. Tak, już.
Chodź, Mandziulka cię ładnie ustawię, żeby ślicznie wyglądała.
Tak? Zawsze.
Rozmawiam właśnie z Paulinką Porzucek i ona szuka przeciwniczki i mówi, że między wami jest trochę złej krwi. E, czy to chodzi o Boxdela?
Nie, dlaczego? W sensie, ja nie wiem, co powiedziałaś. Masz do mnie...
Chodziło o tą sytuację na bandzie, że zapytałaś się Boxdela wtedy, czy przebadał się na tego H I V-a. Na szotach widziałam później.
Aha, tak, tak. No nie, po prostu słyszałam parę pogłosek, <laughs> że tak powiem, że jakby nie wiem.
Że coś ich łączyło, tak?
A nie, no nie, tego nie wiem.
A co to za pogłoski słyszałaś w takim razie?
No, że spotykała się z wieloma osobami z Warszawy. I tyle.
I kto powinien się przebadać?
No ogólnie przed walką, no to każdy zawodnik musi się przebadać. No. <laughs>
Więc pytanie jest takie, czy podjęłabyś rękawicę, bo Paulina szuka przeciwniczki i coś tam między... Ta sytuacja była niezręczna i ewentualnie
Myślę, że tutaj wagowo i wzrostowo jest bardzo podobnie.
bardzo podobnie, prawda?
No.
A jest tutaj Menago, Filip Bątkowski. Zapraszam też do nas tutaj. Zapraszam, zapraszam, bo...
Coś tutaj.
Chodź, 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 bo jest Menago, to w takim razie zapytamy, co na to Menago? Paul... Pod...
W dresiku, w dresiku go trzeba ty za, za, za,
My tutaj pooglądać po prostu znajomych przyszliśmy.
Suńmy się, przyciśnijmy, żeby było nas wszystkich widać.
pod, poddymiasz już, poddymiasz.
No.
Poddymiam, bo dziewczyny właśnie, Paulina szuka przeciwniczki, a gdzieś tam padły jakieś słowa z, ze strony Madzi w kierunku Pauliny. Co ty myślisz o takiej walce?
Teraz padły czy wcześniej?
Nie, na bandzie jak byłam.
A, na bandzie. No nie wiem, zapoznam się z tematem i zobaczymy, co można z tego ukręcić.
No bo warunki fizyczne rzeczywiście są. No jest ta zła krew, coś tam dziewczyny do siebie rzucają piorunami. Tak niechcący, ale jednak coś, nie jest to udawane. Bardzo ciekawe. Wypiszcie w komentarzach, co sądzicie.
Monia, jeszcze ciebie bym tam dokleił jeszcze jedną dziewczynę i dwie na dwie.
Ale to by...
Nie, ja mogę jeden na dwóch wyjść akurat, to nie problem.
O, <laughs> tak.
O widzisz, ale to by było, bo tak dwie, zobaczcie, super trzy, trzy dziewczyny, jeszcze jedna super, to, to za dużo by było dla widzów moim zdaniem. Za dużo piękna <laughs> w jednym miejscu. Ale by było bardzo ciekawe, piszcie w komentarzach, co sądzicie o tej walce. I tak jak zaproponował Filip Bątkowski, dwie na dwie, też mogłoby być bardzo ciekawie, ale ja was lubię bardzo.
Muszę kogoś znaleźć w takim razie. No chyba, że ja nie wiem, jaki team obierasz.
No właśnie, ja, nie, ja, ja was lubię bardzo i nie wiem, jak mogłabym walczyć, chociaż wszystko jest. Proszę, piszcie w komentarzach. Czyli Magda, Magda się ewentualnie zgadzasz, to jest do przemyślenia.
Za wszystko jest zawsze do przemyślenia, nigdy nie mówię nie.
Ja jestem bardzo ciekawa, zobaczcie, ile tutaj mamy fleszy. Ja wiem, co tu przyciąga mężczyzn. Dziewczyny, jesteście bardzo piękne, bardzo waleczne i bardzo odważne. Dziękuję wam serdecznie za rozmowę. Mi się ta konfrontacja bardzo spodobała. A zrobicie face to face? Ewentualnie. Zobaczymy, co z tego wyjdzie.
O Jezu, krew.
Pięknie, bardzo było pięknie. Dziękujemy.
Monia?